Farararara,
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Wy, Wiedźmini, jesteście ponoć świetnymi tropicielami. Jeśli to prawda, może będziesz mógł mi pomóc. Kilka dni temu wysłałem oddział zwiadowców do lasu po drugiej stronie jeziora. Żaden z nich nie wrócił. Znajdź moich żołnierzy i przyprowadź ich do obozu. Dobrze zapłacę. Ale tyle, ile stoi w ogłoszeniu i ani grosza więcej. W księgach rachunkowych musi być porządek.
Czego mieli szukać w tym lesie?
Niczego. Regulaminowy patrol.
Okoliczni wieśniacy raczej nie uznają was za wyzwolicieli.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Twoi żołnierze mogli wpaść chłopom na widły.
Kilku kmiotków w dziurawych łapciach wyrżnęło oddział cesarskich zwiadowców. A może zjadł ich smok? Jeszcze bledy żok.
Zajmę się tym.
Zacznij poszukiwania po drugiej stronie jeziora. Powodzenia, Wiedźminie.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad. Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki durny nie będzie.
Obozowisko Nilfgaardczyków. Opuścili je w pośpiechu. Dziwne. Oprócz śladów buciorów są jeszcze tropy bosych stóp. Muszę wejść głębiej w las. Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Uff, co to za smród? Zapach piżma drakonida. Świeży. Musiał osiedlić się tu niedawno.
Ciało jest dziwnie powykręcane. Umarł od zatrucia. To może być terytorium jakiegoś drakonida. Przeszła ci ochota? Ktoś zakopał ciała w środku lasu, a gule je odkopały.
Stężenie pośmiertne sugeruje zatrucie, ale zaraz. Coś wyżarło mu wątrobę. Trupojady? Ktoś ściągnął tędy coś ciężkiego. Ciała? Warto się tu rozejrzeć. O, gniazdo guli. Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski? Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski? Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski?
Nie dajcie mu odetchnąć!
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem ciała twoich żołnierzy. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Blöde pest.
Odkryłem też coś jeszcze. Nie wysłałeś tych żołnierzy na zwykły zwiad. To był oddział katów, który prowadził redańskich jeńców na egzekucję.
Taka jest wojna. Ci, co ją przegrają, giną.
Ktoś w końcu upomni się o tych ludzi.
U nas w Nilfgaardzie żołnierz, który pójdzie w niewolę, to żołnierz martwy.
Ci jeńcy pochodzili z Redanii.
Która już niedługo stanie się cesarską prowincją. Jeszcze przed Saowin nad redańską stolicą załopocze sztandar z wielkim słońcem.
Nie chcę twoich pieniędzy.
Oburzają cię trupy zakopane w lesie? Ponieśli honorową śmierć. O ile można mówić o honorze żołnierzy, którzy dali się wziąć w niewolę. Tu w Velen naszym największym wrogiem jest głód. Czym miałem karmić tych jeńców? Trawą i błotem? To był akt łaski.
Jesteś zwykłym mordercą.
Jestem cesarskim kwatermistrzem. Skończyłem z tobą, Wiedźminie.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to? Barbarzyńcy.
Esejundrai et mecer.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad. En midete stuat esse.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?